Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny na Narodowym Czytaniu. To już 13. odsłona tego wydarzenia. Dziś czytamy Kordiana Juliusza Słowackiego. Pierwsza odsłona była w 2012 roku i wtedy czytaliśmy Pana Tadeusza. Myślę, że Juliusz Słowacki byłby bardzo szczęśliwy, że dzisiaj to właśnie on jest czytany, ponieważ panowie za bardzo ze sobą, jak wiemy, nie przepadali. Kordian Juliusza Słowackiego powstał ponad 190 lat temu. Utwór wyjątkowy, który myślę, że przybliży nam te czasy, które kiedyś były, to co się działo, ale bliżej wszystko opowie pani Jola.
Dzień dobry Państwu. Ja tak bardzo króciutko. Drodzy Państwo, Kordian to dramat romantyczny. Pisany był w Genewie w 1833 roku, natomiast wydany został w Paryżu w 1934 roku jako anonimowe dzieło. Przypisywano, że autorem jest Mickiewicz. No to się później jednak nie pokryło. Czas i miejsce w Kordianie to bardzo zawiła sytuacja. Akcja rozgrywa się na przestrzeni prawie 30 lat. Przygotowanie ma miejsce w nocy 31 grudnia 1799 roku. Natomiast akt drugi to już rok 1828. Z kolei wydarzenia trzeciego aktu odnoszą się wprost do koronacji cara Mikołaja I na króla Polski, która miała miejsce 24 maja 1829 roku. W dramacie nie utrzymano także jedności miejsca. Przygotowanie rozgrywa się w Karpatach, akt drugi kolejno w James Park w Londynie, potem w Dover, a następnie we włoskiej willi w Rzymie, a w końcu na Mont Blanc. Wydarzenia aktu trzeciego mają miejsce w Warszawie. Również w utworze znaleźć można odwołania do powstania listopadowego 1830 rok i czasów po jego upadku. Tak pokrótce o Kordianie.
Dziękuję bardzo. A na samym początku, jak co roku, zapraszamy naszego gościa, pana burmistrza Włodzimierza Żaka.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że jesteście. I Naprawdę to cenne, że co roku spotykamy się i czytamy różne dzieła literatury, które później jakby wpisują się w historię naszego narodu, ale też i w nasze kształcenie, wychowanie. I chciałem bardzo serdecznie podziękować tym z Państwa, którzy się w to angażujecie, bo czytanie jest niezwykle potrzebne i jest niezwykle pożyteczne. Inaczej wygląda randka faceta oczytanego i nieoczytanego, inaczej wygląda rozmowa polityków oczytanych i nieoczytanych, inaczej wygląda w ogóle praca jakiegokolwiek zawodu ludzi, którzy dużo czytają. Więc ja za chwilkę też rozpocznę to nasze wspaniałe czytanie i zachęcam do tego, żebyście Państwo zarażali czytaniem innych, bo akurat trochę się znamy, więc wiemy, jakie grono tutaj jest obecne. Dziękuję serdecznie. Więc będę śpiewał i dążył do kresu. Ożywię ogień, jeśli jest w iskierce, tak Egipcjanin w liście z aloesu obwija zwiędłe umarłego serce. Na liściu piszę zmartwychwstania słowa, chociaż w tym liściu serce nie ożyje, lecz od zepsucia wiecznie się zachowa, w proch nie rozsypie, godzina wybije. Kiedy myśl słowa tajemną odgadnie, w ten czas odpowiedź będzie w sercu. Na tym. Przygotowanie. Roku 1799 dnia 31 grudnia w nocy chata sławnego niegdyś czarnoksiężnika Twardowskiego w Górach Karpackich, przy chacie obszerny dziedziniec, dalej skały, w dole bezlitosne bukowe lasy, ciemność przerywana błyskawicami, czarownica czesze włosy i śpiewa. Z gwiazd obłąkanych, z włosów czesanych iskry padają jak z polskiej szabli, widzę ją diabli odpowiadają błyskami chmur, lecą świst piór, buki ugina. Szatan, ha, czarownico, czy biła godzina? Na to czarownica, która? Godzina, której żaden człowiek dwa razy w życiu nie słyszy. Uderzy za dziesiątym mgnieniem powiek z babilońskiej ludów wieży, a gdy bić będzie, choć głucha usłyszę. Lecz gdzież są, panie, twoi towarzysze? Leniwo spieszą z błękitu podniebień. Żółw, z którego to zgrzebło utoczył mi tokarz, prędzej chodził.
Szatan. To zgrzebło, pokaż mi je, pokaż. Łzy mi płyną, poznaję Twardowskiego grzebień. On mnie zgrzebłem tym czesał, gdy w psa wlał skórę, u nóg mu się łasiłem. Odejdź, moja pani, goście sproszeni zlecą się na Łysą Górę. Czarownica odchodzi, na to szatan woła: szatani. Spada z nieba deszcz szatanów, niech ziemię polewa, jeśli jeszcze na ziemi są edeńskie drzewa, niech rosną to jesienią człowiek z owoc zwierza. Siadajcie, cóż między wami, nie widać Mefistofela? Astarot. Zszedł na grób przyjaciela, na grobie Twardowskiego odmawia pacierza. Szatan. Taki się teraz zrobił czuły i pobożny, jak poeta, lecz księżyc zabłysnął dwurożny, czas przystąpić do dzieła. Diabli. Co nam król rozkaże? Szatan. Obejrzeć trzeba koła w wiekowym zegarze, krwią dziecięcią namaścić gwichy i sprężyny. Niech nam bije wyraźnie lata, dnie, godziny. Przynieście go, postawcie. Co? Czy nie zepsuty? Astarot. Wszystkie koła, wszystkie druty, całe rdza wieków nie trawi, godzinki z kostki, co dławi, po nim żądło lewiatana przez wieki wieków się toczy. Na dnie wskazuje ząb smoczy, na godziny żądło osy i dotąd trwa nieprzerwana. Włosień siwa z kus szatana, któremu zbielały włosy. Od strachu, gdy grom z obłoku. Pamiętacie? A sprężyna z ojczyzny Tella, Kalwina? Na ludzkim wsadzonym oku chodzi jak w diamencie, kołek i sprężyn zamęcie, zamknięta grzesznika dusza. Kurant po kurancie jąka, noga kosatka pająka, wszystkie sprężyny porusza. Jak wahadło. Szatan. Dość opisów. Gehenno, Astarocie, najstraszliwszy z bisów, jak asesory sądu, gdy zegar bić zacznie, liczcie wieki, dnie, lata. Świecie, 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 wąż wieczności łuskami w okrąg ciebie gniecie. Zębem zatrutym boki okryza nieznacznie i wieki mrą nad tobą, zasypując pyłem. Umarłych pamiątek, jak widziałem twój początek. Ta garść gliny, powietrzem opasana zgniłem, ten trup chaosu w trumnie zamknięty błękitów, strawiony zgnilizną czasów, okrył się rdzami kruszców i kością granitów. Porósł mchem kwiatów i lasów, potem wydał robaki, co mu łono toczą i myślą. Biada im, jeśli marzeń ziemią nie okryją, kołem widzenia biada, jeśli ją przekroczą. Gehenna. Królu, wiek XIX uderzył.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Zapraszamy teraz panią sekretarz powiatu, panią Krystynę Jasińską.
Witam serdecznie Państwa i bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to moje kolejne narodowe czytanie i oczywiście nie odmówiłabym sobie przyjemności bycia z Państwem dzisiaj. Jednocześnie pragnę przekazać gorące pozdrowienia od pana starosty, od członków zarządu powiatu myszkowskiego, którzy nie mogą dzisiaj uczestniczyć ze względu na uroczystości dożynkowe, ale duchem, sercem są z Państwem. A ja dzisiaj chciałabym Wam przeczytać prolog. Kordian jest dziełem wybitnym. Właściwie wszystko w Kordianie ma charakter symboliczny. Samo imię Kordian to człowiek serce. Jak pani dyrektor wspomniała, Słowacki i Mickiewicz toczyli między sobą taką bitwę na pióra i tak naprawdę obydwaj są wybitnymi przedstawicielami romantyzmu, aczkolwiek ich podejście do walki o Polskę jest troszkę inne. O ile Mickiewicz raczej zakładał, że Polska powinna być mesjaszem narodów i powinna biernie znosić to, co się dzieje, tyle Słowacki nawoływał do walki, do aktywnej walki o wolność Polski. Kordian to dzieło, które pokazuje właśnie dojrzewanie młodego człowieka do dokonywania czynów wielkich, do podejmowania właśnie walki o Polskę. Ja Państwu dzisiaj przeczytam prolog, który składa się z trzech części, a właściwie trzech głosów. W części pierwszej jest to prośba do Pana Boga skierowana przez pisarza, przez poetę, aby zesłał na Polaków sen, który pozwoli im doczekać do momentu, kiedy Polska znowu będzie wolna. W części drugiej jest przedstawiona krytyka tego pierwszego stanowiska, że takie czekanie to jest nic innego jak taniec derwisza, czyli obracanie się wokół własnej osi i nieposiadanie, nie uzyskiwanie żadnego efektu. A głos trzeci nie zgadza się ani z pierwszym, ani z drugim stanowiskiem, prosi o urnę narodu i chce wskrzesić naród polski. Wierzy, że to mu się uda. Zatem tyle wstępu i przejdę do przeczytania prologu. Pierwsza część prologu. Boże, ześlij na lud swój, Twój wyniszczony bojem, sen cichy, Sen cichy, sen przespany z pociech jasnych zdrojem. Niech widmo rozpaczy we śnie go nie dręczy. Rozwieś nad nami kotarę z rąbka niebios tęczy. Niech się we łzach nie budzi przed dniem zmartwychwstania, a mnie daj łzy ogromne i męki niespania. Po mękach wręcz mi trąbę sądnego anioła. A kogo przed tron Boga ta trąba zawoła, niechaj stanie przed Tobą. Daj mi siłę, Boże, a komu palec przekleństw na czoło położę, niech nosi znak na czole. Pozwól, Panie, tuszyć, że słowem zdołam cielce złotych giąć i kruszyć. Z brązu wzniosę posągi, gdzie pokruszę gipsy. A kto ja jestem? Jestem duch apokalipsy. Obróćcie ku mnie oczu zamglonych i twarzy, oto stoję wśród siedmiu złocistych lichtarzy, podobny do człowieka. Szata w długość szczodra spływa do stóp. Pas złoty przewiązał mi biodra, głowy kryje włos biały, jak śniegi, jak wełna. Z oczu skra leci ogniów diamentu pełna. Nogi mam jak miedź świeżym ogniskiem czerwona. Głos huczy jako woda wezbraniem szalona. W ręku siedem gwiazd niosę, a z ust mi wytryska miecz ostry obosieczny. A twarz moja błyska jak słońce w całej mocy wyświecone kołem. A gdy przede mną na twarz upadniecie czołem, powiem wam, jestem pierwszy i ostatnim będę. Druga osoba prologu. Ja wiem, zapał poety na nici rozprzędę. Wyśmiejcie się z zapału mego towarzysza. Kto on? Do tureckiego podobny derwisza. Owe siedem lichtarzy jest to siedem grodów. Stoi wśród siedmiu złotem nalanych narodów. Wygnaniec, a włos czarny w siwość mu zamienia. Nie wiersz, ale zgryzota. W oczach blask natchnienia, w ręku gwiazdy to myśli, z których jasność dniowa. Miecz w ustach obosieczny jest to sztylet słowa, którym zabija ludzi głupich albo wrogów. I trzecia osoba prologu. Zwaśnionych obu spędzam ze scenicznych progów. Dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie. Z progu lud wskrzeszę, stawiam na mogił koturnie. I mam aktorów wyższych o całe mogiłę, z przebudzonych rycerzy zerwę całą zgniły. Wszystkich obwieję nieba polskich błękitem, wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem, urodzonych nadziei, aż przejdą przed wami, pozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami. Dziękuję.